Więc jest osoba, która ma pomysł, który zmieni świat. No może nie cały i nie od razu. Powiedzmy, że jest to pomysł, który uczyni środowisko, w którym żyje, nieco bardziej przyjaznym. Ale zacznijmy od początku. Od konkretnego człowieka. Ten człowiek potrafi twórczo patrzeć na rzeczywistość, widzieć nie tylko braki i problemy, to akurat w naszym kraju umiejętność powszechna, ale potencjał i możliwości zmiany. Zasoby, które drzemią w innych ludziach, których codziennie spotyka na ulicy. Dlatego też nie może to być człowiek znikąd, zrzucony na spadochronie z Centralnego Urzędu Liderów. To musi być ktoś stąd, komu ludzie zaufają. Lokalny lider. Właśnie wtedy pojawia się pomysł. Dobry pomysł.
Od czego zacząć? Codziennie na ulicy spotykam te same twarze. Pana z wielkimi wąsami, starszą kobietę z małym psem i dziewczynę ze słuchawkami na uszach. Nic więcej o nich nie wiem, bo w naszym mieście nie ma nawet ławek, na których można by usiąść. Dlatego chodzimy w kółko. A przecież na środku miasteczka jest stary łysy skwer. Zróbmy z nim coś. Podobno kiedyś rósł tam dąb, pod którym gromadzili się ludzie. Zasadźmy nasz dąb i ustawmy wokół ławki.
Lider wykazuje inicjatywę i postanawia działać. Świetnie się składa, bo ma w domu trochę fachowej literatury i dzięki temu już wie, jaki gatunek będzie najodpowiedniejszy. Znalazł też narzędzia i z przyjemnością skopał ziemię. Zasadził dąb. I nadal był sam. Lider, za którym nikt nie podąża, nie jest liderem. To spacerowicz albo ktoś, kto pomylił drogę. Lider pociąga za sobą ludzi. Swoją wizją, osobowością i charyzmą oddziałuje na innych. Stwarza im warunki do ich zaangażowania. Lider buduje swój zespół, przed którym nie boi się stawiać zadań. Lider zna swoich ludzi, wie, czego może od nich wymagać. Wie, że pani Maria to emerytowana nauczycielka biologii i miłośniczka drzew. Pan Stefan ma za to najlepszą glebogryzarkę w miasteczku, z czego jest zresztą bardzo dumny. Zuza studiuje na Akademii Muzycznej i z chęcią zagra na otwarcie skweru. Wpada też na pomysł, żeby regularnie urządzać pod dębem potańcówki, co wszystkim przypada do gustu. Każdy z nich wnosi coś od siebie do pierwotnej wizji zmiany i dzięki wspólnemu wysiłkowi współmieszkańców udaje się wypracować wspólne dobro.
No dobrze, ale skąd mam wiedzieć, czy jestem liderem? Czy pociągnę za sobą ludzi? Czy zbuduję zespół wokół idei? No a jeśli nawet, to, to co dalej? Jak ułożyć sobie relacje z władzą lokalną? Jak współdziałać z często skostniałymi instytucjami?
No i właśnie tego dotyczy program Liderzy Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności Stowarzyszenia Szkoła Liderów. Rozwijamy, inspirujemy, wzmacniamy.